Zawsze było to dla mnie dosyć proste.
A skąd wzięła się ta twoja zajawka do podróżowania?
Też mi się wydaje przez mamę.
Okej, czy twoja mama też podróżuje?
<laughs> Tak, mama uwielbia podróżować i zawsze jeździliśmy na przykład samochodem gdzieś i wiesz, tak bardziej trochę na dziko, że tutaj był kemping, że coś tam, więc uczyłam się takiego trochę podróżowania z twardszej strony, można powiedzieć, więc mi na przykład teraz bardzo mało rzeczy przeszkadza, jak podróżuję.
Okej. Mhm.
Mogę spać w naprawdę swoich warunkach, mogę spać sobie w hamaku gdzieś tam w dżungli i też jest super.
To nie ma problemu, żeby cię zabrać gdziekolwiek, bo ty się do wszystkiego dostosujesz.
No, naprawdę. I nawet można mnie zostawić gdzieś i ja nie mam z tym problemu.
O kurde, dobra, to wyzwanie.
<laughs>
A ile miałaś lat, jak sama wybrałaś się w podróż po raz pierwszy?
Około dwudziestu, pewnie jeden lat, coś w tym stylu.
Okej, okej.
Więc to nie było tak, że się wyrwałam ze szkoły i stwierdziłam, że pojadę sobie sama. Nie, nie.
Nie masz jakichś obaw przed taką samotną podróżą?
Nie. Mogę jechać w takie bardzo dziwne miejsce, typu do Kolumbii, miejsca, do których ludzie jeżdżą na przykład z grupą albo z biurem podróży. Ja w ogóle nie mam takich problemów, bo ja w ogóle zupełnie inaczej myślę o podróżowaniu i o ludziach, których tam się spotyka. Ludzie są w każdym miejscu tak naprawdę tacy sami. W sensie i znajdziesz super osoby, i znajdziesz straszne osoby. I po prostu no to jest fart czy nie fart, na kogo trafisz. I zawsze zakładam, że jakby gdzieś idę, to mogę kogoś poprosić o pomoc albo zapytać o to, bo na przykład jakby ktoś mnie w naszym kraju zapytał o pomoc, a jest obcokrajowcem, to ja bym mu mega pomogła.
Mhm.
Na zasadzie ja bym dzwoniła po ludziach, sprawdzała wszystko w internecie, załatwiła, jak widzę, że potrzebuje pomocy. Mam tak, takie coś w sobie, że myślę, że ktoś by zrobił dla mnie coś, coś takiego też.
Można powiedzieć, że też wierzysz w karmę. Tak jak ty traktujesz ludzi i jak ty robisz dla siebie i innych, tak też możesz potem dostać to z powrotem.
Hmm. Wydaje mi się, że chyba tak.
Mhm.
Że to by pod to, po... A, to by pod to podchodziło, no.
<laughs> A potrafisz zliczyć, ile miejsc na świecie, ile krajów odwiedziłaś?
O. Na pewno powyżej dwudziestu dwóch pojedynczych wyjazdów, bo ja też jeździłam na przykład do Australii parę razy, na Hawajach byłam parę razy, w Stanach, w sensie tych kontynentalnych, ale także zupełnie do nowego kraju, to jak około, nie wiem, dwudziestu pięciu, może dwudziestu sześciu.